Cześć, to jest drugi odcinek MMA Mistrza, a ze mną dzisiaj jest prawdziwy mistrz, czyli Marcin Różal Różalski. Jesteśmy w Różalowie, numer 666.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Legendarna piwnica, w której dorobiłeś się tytułu mistrza KSW, garaż, w którym dorobiłeś się mistrza KSW.
Garaż. Tak.
Tutaj za chwilę też my stoczymy pojedynek, ale najpierw kilka innych konkurencji. Jesteś gotowy?
Od urodzenia.
Widziałeś odcinek z Borysem?
Bardzo mi się podobał.
A masz jakiś taki cichą nadzieję albo chęć pokonania go, że tam założyłeś sobie, że tam minimum 500 punktów na przykład?
<laughs> No to normalnie, rywalizacja musi być.
No dobra, to zaczynamy od pierwszej konkurencji. 30 sekund, gotowy?
Miejmy nadzieję.
3, 4. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hop! Ale widzę, że była zmiana techniki w międzyczasie, to był jakiś taki ten plan?
Bo jestem mistrzem.
<laughs> Rozumiem, że game plan ci się nagle w połowie zmienił.
Tak.
Dobra. Okej, przechodzimy do kolejnej konkurencji. Dobra, Róży, masz już piłeczkę na sobie, oglądałeś odcinek z Borysem, więc pewnie ćwiczyłeś coś, czy nie?
W życiu.
W życiu? No to tym lepiej. Okej, to zaczynamy 30 sekund, tak jak poprzednio. 3, 4.
Widzisz? Uciekaj. <laughs> Też się liczy głową.
<laughs> Liczy, liczy, oczywiście, że tak.
No a co, ja z bańki dużo znokautowałem w życiu.
No liczy się. Gamer łokcie jeszcze dodawał.
Ale ja haja w górze.
5, 4, 3, 2, 1.
Cyk, kolano liczone.
Tak, to razy 2 ci policzę nawet. Będą dodatkowe.
Dobra.
I lecimy dalej, idę się przebrać. Mistrzu, <laughs> jesteśmy przed trzecią konkurencją.
Słucham. Tak.
Coś, co uwielbiasz, parter. Wiemy, że masz znakomite gilotyny, więc teraz pora na to, żeby sprawdzić, czy znasz inne techniki. Tu jest kilkanaście technik, które są bardzo rzadko spotykane w MMA. Masz szansę wylosować jedną i pokazać nam, co o niej sądzisz.
Bara to plata.
Możesz pokazać do kamery jeszcze?
Bara to plata.
Jak myślisz, jak to może wyglądać?
Ja zaraz to pokażę, ja wiem, jak to wygląda. Kwestia jest taka, że jesteście gośćmi w Różalewie. U Różala. A tu się trenuje Różal Jitsu.
Mhm.
Zaraz przyjdę.
O nie. Bo pamiętaj, że bez uderzeń.
Baroplata.
<laughs>
I może być tak, baroplata. Jest?
Zaliczone.
Zaliczone?
Dokładnie.
Dobra.
Dobra, to teraz tutaj pod nami albo gdzieś u góry pojawi się link, w którym ktoś inny, jakiś mistrz jiu-jitsu pokaże, czy Baratoplata została dobrze pokonana. Dowiecie się, czy Róży ma zaliczone.
Dwa.
Ja mu od siebie zaliczam na pewno.
Dziękuję. To jest ważne. To jest ważne.
Jesteśmy po trzech konkurencjach, teraz czwarta.
Po baroplacie jeszcze nie doszedłem do siebie.
Jesteśmy po... Dobra. <laughs> Ja też, ale staramy się zachować trzeźwość umysłu chociaż, bo ciała już nie ma.
Przynajmniej.
Ale wracamy do naszych konkurencji. Czwarta konkurencja, przewroty i wejście w nogi. Mamy mało miejsca, ale myślę, że postaraj się tylko mną nie rzucić gdzieś o ścianę albo coś, a tak to będzie cudownie.
Bo wiadomo, ja już zszedłem ze sterydów, nie ma już takiej siły.
A, to znakomicie, ja się niczego nie boję. To rozumiem, że w walce też będziesz miał już problemy.
Niczego. Wiadomo.
No i pięknie, zaczynamy. 3, 4, 2, 14, 15. O! Bez ciosów, bez ciosów.
<laughs>
<laughs> Zaliczone. Pora na ostateczne starcie. Walka 1 na 1 ze mną. Takie zadania dla wszystkich. Masz 3 minuty, musisz poddać mnie jak najszybciej i jak najwięcej razy. Zawsze robimy takie przewidywania, więc jak myślisz, w której minucie, w której sekundzie najpierw mnie poddasz?
Ty, nie wiem, czy razy cię poddam, że mi w ogóle nie poddam, ale jak mnie wkurwisz, to cię ubiję. I to będzie wesoło.
Róży, proszę cię o jedno, żadnych ciosów.
Świruję, żadnych ciosów. Żadnych ciosów.
Bez gryzienia i takich rzeczy.
Bez niczego.
Dobrze, to w takim razie jak myślisz, ile jesteś w stanie, tak mniej więcej?
No nie wiem, no. Już ja nie jestem jakimś tam nie wiadomo jakim tym parterowcem czy jiu-jitsowcem, no ale chociaż raz mi się chyba może uda.
Dobra, umawiamy się, że minimum raz.
Minimum.
Dobra. Okej.
Idziemy?
Ho! A, już jest, pokonałeś. <laughs> Zaplanowane, to już można iść do domu. Andryszak to samo robi.
Znamy to skądś? <laughs> Znamy to skądś?
Nie klepałem!
You know!
Nie było. Tego ci nie zaliczę.
Nie?
Nie? Dobra, zaliczam.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Nie było tak źle.
Niebieski pas zobowiązuje.
Jesteśmy już po jednej walce, ale zaraz przed nami kolejna, jak widać.
Tak jest.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo, Różyk, za ten odcinek.
Również zdrówko.
Było doskonale.
Było cudownie.
Jak Ci się podobał wynik? Myślisz, że jest ok?
Myślę, że tak, dla takiego cymbała jak ja to nie jest źle.
Dobra, ja trochę mi poprzestawiałeś twarz, więc pojadę do Marcina Brody, doktora z MML-u. Naprawi mnie, będę gotowy na kolejne odcinki.
Pozdrawiamy.
A Wam wszystkiego najlepszego, życzymy pięknego weekendu. Oglądajcie dalej MMA Mistrza, śledźcie Marcina, tutaj się pojawi zaraz link do jego strony, tutaj do subskrypcji
I pomagajcie pomagać.
DD Reporter TV. Koniecznie pomagajcie pomagać wszystkim pieskom, zwierzakom, wszelkim koniom i kotom.
Kto potrzebuje.
I kozom jeszcze.
Zdrówko.
Zdrówko.